Nie wiem, jak to robić. Pewnie oni sobie coś grają albo coś robią. A ja nic nie robię, bo mi się nudzą już wszystkie zabawki. Może pójdę do nich i może coś zaradzą do zabawy. Albo coś się razem pobawimy. Idę do Hani. Hania! Co ty chcesz? No ja piszę z koleżanką. No tak. To zapisz, ale może zaradzisz mi coś do zabawy albo coś, co mogę robić? Bo mi się nudzi strasznie. Ania, nie wiem, idź się pobaw zabawkami czy czymś. Albo zapytaj Bartka, albo z Kacprem się pobaw. Nie wiem. Nie przeszkadzaj mi. Dobra, spytam się ich. Bartek, co robisz? Oglądam mecz. A co? Co ty chcesz, Ania? No, ja bym chciała, żebyś mi coś zaradził do zabawy albo coś razem pograliśmy czy coś. Nie wiem. No, idź poczytaj książkę, chyba tam coś masz, to się pobaw. Nie chce mi się nic robić. A. Gdzie ty grasz? Skandal z tego. Kacper, co robisz? Podbijam piłkę, a co? A wiesz, co mogę porobić? Nie, nie wiem. Nie wiem. Ej, Ania, chodź na chwilę. Może pobawimy w chowanego. W chowanego? Tak! No to znaczy. Idź powiedz Hani. Hania, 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 Hania. Co chcesz? Nie obudź Marysi. No, pobawimy się w chowanego. Wszyscy się zgodzili. No dobra, niech ci będzie. To chodźmy na razie na dole, idziemy liczyć. No. Albo na górze. Nie wiem gdzie. Ja wolę na dole. No dobra, na dole liczymy.
No dobra, to kto liczy? Nie wiem, może pogram w papier, kamień, nożyce. Dobra. Czekaj, posuńcie się.
Papier, kamień, nożyce.
Kamień obcina nożyczki.
O, czyli nie ja. Papier, kamień, nożyce.
Dobra, to ja liczę do ilu? Do
100. Musimy się schować.
Dobra, szybko. Chodźcie. Nie wiem. Gdzie można się tu schować? Mama, nie zdradzaj nas, pamiętaj. Dobra, albo na górę, albo na dół. Tato, wiesz, gdzie można się schować?
Nie wiem.
Możecie się schować. Nie wiem, mało się zmieści w szafie. Dobra, idę do szafy. Dobra, Ania się schowała. Nie wiem, idź się chować, ja idę sama się schować. Idę na górę. No dobra. Też idę na górę. Dobra, chowajmy się. Nie wiem, gdzie tu można się schować.
Ja się schowam za tym. Mnie nie widać.
Dobra, szybko. Muszę się gdzieś schować. Tylko gdzie? Faktycznie schowam się za szafą. Żeby mnie nie znalazł. 97, 98, 99, 100, szukam.
Nie ma.
Też ich nie odstąp.
A widziałaś dziewczynę? Nie, nie widziałam. I Kacpra? Nie, nie widziałam go też.
Nie ma ich. W kuchni za tym. W łazience, w wannie nie ma. Widziałaś dziewczyny i Kacpra? Nie, tu ich nie było na pewno. No nie wiem, nie ma.
Idę zobaczyć na górę. Idę szukać na górę. Dobra, musi być tu ktoś. Zobaczę do końca.
Tam na pewno ktoś jest. Kasper, wyłaź! Ale zielony, jako pierwszy.
Nie, przegrałem. Tak, przegrałeś. Dobra, to jeszcze tu usiądę.
Nic nie widzę.
Nie ma tu. Ktoś jest z szafą? Hania! Co? A, znalazłyśmy. No tak. Która jest tam? Druga. Musimy znaleźć teraz Anię. Dobra, idę szukać tej Ani. Jeszcze przejrzę całą górę. Nie wiem, gdzie ona jest. Tu jej na pewno już nie ma. Nie widzę. Nie widzę. Nie widzę. Ej, bo jej nie ma!
Jak to jej nie ma? No jak to jej nie ma?
No poszukałem całą górę i cały dół. Nie ma jej. Jak to jej nie ma? To jest niemożliwe. Jeszcze poszukaj. Jak jej na górze nie ma, no to możliwe, że na dole jest. Weź, bo ty tak szukasz szybko i szybko i tak. Dokładnie trzeba wszystko przeszukać. Właśnie. Dobra. Idę przeszukać wtedy tu. Ten dół jeszcze raz. No musi tu gdzieś być, naprawdę. Jeszcze raz sprawdzę ten dół. Tu jej na pewno nie ma. Tu by się schowała, tu nie ma miejsca.
W windzie jej nie ma, na suficie też nie ma.
Mamo, widziałaś? A nie? A co? Bawimy się w chowanego i jej nigdzie nie ma. Jak to jej nie ma? Przeszukaj wszystko dokładnie. Wszystkie szafy i wszystko. A tu jej nie widzę. No właśnie, może w lodówce. A lodówka jest pusta.
Musisz iść na zakupy, mama.
No wiem. Tu jej nie widzę. Tu by się nie zmieściła pewnie. Albo by się zmieściła, ona jest bystra przecież. Tu w szufladach nic nie ma.
Nie wiem, w kiblu? <laughs> Nie ma. Nie ma w wannie, przecież to jest woda. Czyli w jacuzzi. Tato, widziałeś Anię? Nie, nie widziałam. A co? Nie wiem, może przyjdą szukać. Tu jej nie ma. No tu jej nie ma. Gdzie ona jest? Nie wiem. Nie powiem. Jak to? No zwariuję. Dziewczyny! Chodźcie na dół, to ta, nigdzie jej nie ma, pomóżcie mi szukać. Dobra, już idziemy. O, dobrze, że przyszliście. Wiem, szukamy jej razem. Naprawdę wszystko sprawdzałeś? No tam jej nie ma na dworze. Dobra. Nie gadaj. Nie ma. No tu wszędzie sprawdzałam szafki. No. Ja jej nie widzę. No nie ma jej. Naprawdę, sprawdzałam wszystko. Jej nie ma. A w szafie było czy coś? Nie wiem. Ile to można siedzieć? Zaraz zwariuję. Tutaj chodzę za 1, 2, 3. Ubu! Ania? Co, znaleźliście ją? Jesteś, dziecko drogie. Myślałam, że cię nie znajdę. Gdzieś uciekłaś.
No przecież ja byłam za szafą, jednak wlazłam, bo nie zmieściłam się do szafy.
Boże. Naprawdę. A ja wiedziałam, że ona jest w szafie i nie wiedziałam, że ona gdzieś indziej jest. Ale nie wiedziałam, że za szafą polazła. Ojeju. Dziecko kochane. Gdzie ty się tam chowasz? Normalnie nikt cię znaleźć nie mógł. Dobra. Ta gra już jest męcząca, nie dam rady. Dobra, muszę odpocząć.
A wy widzowie, jak wam się filmik podobał, zostawcie łapeczkę w górę,
Subskrypcję i dzwoneczek.
No to pa!